Zaraz. Ja nabijam tak topkę jak Mikochan teraz.
Zawsze tak robiłeś.
Klikaj. Dobra.
O, ale szybki kill.
O.
Co?
Essa po 63! Odrobiony jestem.
Ty! <laughs>
Księżyszka! On to jest tragedia.
Jak on napisał, że to jest ST2, to musi być ST2. No.
No.
Kiedy rzuciłeś rączek? Co? Przed teparką pewnie.
<laughs>
No chodźcie, HHJK.
Czołem Whitey.
Rączek! Rączek przed teparą rzuciłeś i normalnie ci efekt został.
No, dokładnie.
Na Foxie byłeś jeszcze, hejsta miałeś, speeda.
Tyle mi Blaszka, idź stąd.
Piorun jego rozmowa z wymaślonym przyjacielem. No siema.
<laughs> Kasuj pioruna, kasuj pioruna.
Nie, Blaszka, nie dam ci zabić. Nie zabijesz mnie.
Ale ma i tak ci rzucił.
Nezorka.
Ezorka, łatwo.
Co ma PvP piorun?
Co to za... Ty!
Nie ma PvP.
Armatę ktoś już zbudował tutaj. Co to za gildia? Co to za armata jest w ogóle?
No Bedi, nie mogę się z tobą bić jak ty, bo masz cały czas magik. No tak, sprawny ty.
Słowa Karola kiedyś były takie.
No, on cały czas tak się tłumaczył.
Karol, co teparkę. <laughs>
Idzie stąd raz. Dobra, panel.
To ci... Wyszedłem, o co ci chodzi?
To jest ten Kamil?
Nawet te parek nie mogę iść, no bo się spłaczę, biedulek, no.
Już go piorun zabieram. Słuchaj.
Oj, dobrze.
A nie, <clears throat> piorun, wiesz gdzie, pamiętasz gdzie lognąłem. Nie mów na głos.
Aha. <laughs> Dobra, idę sprawdzić.
Kurde, zabił mnie statyk.
Ale ja nie pamiętam, która to była.
No to dobra, najwyżej się umrze.
Która to była? Ale czekaj, napisz mi na PW.
3, 2, 1.
Napisz mi na PW.
Siema. Wytepałem.
A byłeś w lewej czy w prawej?
Prawa.
No, czyli dobrze myślałem. Już miałem iść. Robimy otuta na DTB. To się zgadza.
Ja mogę.
Lud.
Ja mogę.
Co to jest za powód bana?
Jaki po... Flood. A to młot.
Lód to jest
Nie wiem.
spamienie randomowymi literkami.
No nie. Czyli dobrze, nawet myślę.
Aha.
No to nieźle tepnęło.
Karla. Myślałem, że Karola wołają.
Dobrze będziemy. Dobrze ci tam karma.
Karla, ja fan, pamiętaj mnie. Czemu jej niku nie można pisać? Niezły clickbait zrobiłeś, Rączek, na kanale. <laughs>
Oj tak, spadający Sebu.
Spadający Sebik.
A Seba już nie będzie spadał, bo skończył.
I dobrze! Jednego debila mniej w Minecraft Planeta.
Zostaw sobie. Nie mogę!
Nie no, chłop mi ora, zjadł pierwszego koksa i ora instant.
Pomocy, weźcie Kamila, przecież on przygłupem jest takim, no. No teraz mnie nie dotkniesz.
Nie uciekaj, chłop. Ale lata.
Coś tylko zmutował, czy on sam się zmutował? Chyba nie wiem. Jezu, jak ona panuje, czy on, nie wiem, kto to.
A kto umarł?
O, Rączek, co buguje gardę, oszust.
No to... <laughs> Wiedziałem.
A ty, bandyto.
Karol, daj koksy, bo mam jednego.
Bandyta.
A ty masz dużo.
Czekaj, ja zaraz do kina jadę, mam jakieś niedobre jedzenie.
Z kim idziesz jakąś panienkę zaprosić, Karolku?
A pewnie. Kuzynem.
No to po...
Kasper, odezwij się.
A. <laughs> Ale no daj mi 8 koksów, no.
O!
Dawaj, czekajem, Karol.
Nie.
Ja ci powiem.
Mateusz B. To ty, Rączek? Nie, on jest...
Wiem.
Wiedziałem.
Idę z nim, Karol. Przekopię go. Wierzę w swoje...
Ja z jednym koksem pójdę i was przekopię.
Nie idziesz z nikim, nieudaczniku.
Aha.
To zejdź z te pary. Zejdź na chwilę.
A chciałem jeszcze iść z Krelem na nie loda, tylko na ligę. O. No i co?
Kim?
Jakie kordy? Slajd! Obraz administracji! Bana dostał!
Eleczka.
Ja chcę.
Ja chcę, a nie, ty mnie zabij.